Dzień dobry, witam Was po krótkiej przerwie. Wracam z czterema tytułami, starszymi lub nowszymi. Najstarszy chyba jest z 2024 roku, najnowsze jest z zeszłego. No ale mamy dopiero styczeń, więc nie jest tak źle. Więc kupka wstydów powoli opada, ale jeszcze jest olbrzymia. Czego nie widzicie z tyłu, ale sobie rozłożyłem. <laughs> Może coś tutaj widzicie. O, fragment tej kupki wstydu. Dobrze, zaczynamy. Cztery całkowicie różne tytuły, cztery różne wydawnictwa, więc klasyczne Komiksologos. Zaczynamy od komiksu Pracownicy Morza. Duży format, twarde wydanie, z tutaj wszystko tak bardzo ładnie. Druk wypuklony na okładce, w środku czarno-białe. Dostajemy od wydawnictwa Egmont komiks frankofoński kolejny. Tym razem jest to adaptacja prozy Victora Hugo, za którym stoi Michel Durand. 152 strony, tłumaczenie Ernest Kacperski. Więc jak mamy do czynienia z adaptacją prozy, szczególnie Victora Hugo, możemy mieć do czynienia, myśleć mniej więcej o czym od strony, może nie fabuły, ale od strony sensu tej opowieści będziemy mieli do czynienia. Powieść Victora Hugo powstała w 1866 roku i teraz właśnie artysta w dość specyficznej technice kreskowania, zaraz zobaczycie to bardziej, trochę przypomina to jakiś drzeworyt, ale tak naprawdę to jest wszystko z kreseczek takich malutkich stworzone, stworzył właśnie tą adaptację. Już na początku mogę powiedzieć, że żeby wejść w tą historię, trzeba trochę te pierwsze kilka stron przekartkować, <clears throat> bo no, trzeba się przyzwyczaić do takiej techniki i opowieści trochę takiej szarpanej, aczkolwiek no, na pewno interesującej. Od strony fabularnej, jak mówimy, to jest adaptacja <clears throat> klasyki, może nie takie znane jak Dzwonek z Notre Dame czy Nędznicy, <clears throat> ale artysta, pisarz znany, więc na pewno mamy do czynienia z wybitną prozą. I to prawda, tak, mamy tutaj najkrócej powiedzieć historię mieszkańców takiej okolicy nadmorskiej, gdzie właśnie mieszka Gilad, nasz rybak, mieszka pan Letsiery, który jest właścicielem łodzi parowej i ma swoją też bratanicę Druszet, jeśli dobrze tak się czyta, w której no, wspomniany na początku Gilad się podkochuje. No i traf, to nie jest spoiler zbyt duży, bo to jest w opisie książki, że ta łódź parowa, o której wspomniałem, pana Letysiera, rozbija się z pewnego powodu, to też jest ważnym wątkiem w tej opowieści. No i rybak postanawia ją uratować, a raczej uratować cenny silnik z tej łodzi, żeby właśnie no, Może wziąć ślub, bo właśnie Lethierry obiecuje rękę swojej bratanicy temu, komu się to uda. No ale żeby to nie było takie proste, oczywiście Victor Hugo jest klasykiem z realizmu, więc gdzieś tutaj te naturalistyczne motywy, naturalizmu bardziej, się pojawiają i taki duch trochę powiedzmy szekspirowski, gdzie dobro ogółu wyższe niż dobro jednostki gdzieś to się pojawia. To jak są oczywiście jak w Nędznikach, jak w innych jego powieściach, gdzieś tutaj to też się pojawia. Opisuje oczywiście on obraz świata tamtejszy, kiedy on właśnie żył i opisywał właśnie, a gdzieś tutaj te problemy jednostkowe, różnic społecznych, gdzieś tutaj też się w to wszystko wpisuje. Jak wspomniałem, wizualnie trzeba się przyzwyczaić. Początek tej historii jest też to troszkę forma narracji, wiąże się właśnie z tą formą adaptacyjności, więc tutaj mamy dużo, jakby powiedzieć, elementów z tekstu narratora jest przedstawione, więc ta adaptacja jest taka, powiedzmy, bardzo po bożemu. Autor nie chciał za dużo skracać, znaczy musiał skracać, oczywiście, że musiał skracać to 52 strony, a powieść to jednak, ale że trochę czasami jest to przegadane, aczkolwiek opisane właśnie jak to w naturze. Jak mówię, no, to jest specyficzna kreska, która się może spodobać, może się nie spodobać, no ma też bestia, która się gdzieś tam pojawia. To też taki króciutki spoiler. <coughs> Jest tych poziomów historii kilka, więc nie będę wam zdradzał fabuły, a tak zakończenia, ale ogólnie całość się czyta przyjemnie i widać, że to jest taki, może nazwę to produkt twórczy. Myślę, że to chyba najlepiej. Produkty mają to plusy i minusy. Widać, że są one stworzone z pewną myślą, żeby wyszło właśnie na rynek. I tak właśnie jest. I cieszy mnie, że Egmont wraca do tych komiksów frankofońskich. Już poprzednio też opowiadałem o kilku propozycjach właśnie z tego rejonu, że nie tylko komiks amerykański, który przez ostatnie lata dominował w Egmontu, a tak naprawdę w frankofonii no to Screen Comics, Lost in Time wydawali. No i nie tylko, ale no przykładowe to te wydawnictwa. A tutaj mamy właśnie takie duże wydanie. Powiem szczerze, że gdyby Egmont nie wydał tego komiksu, to bym się postarał, żeby Los Kraba tą publikację wydał, ale wiedziałem, że Egmont to będzie wydawał, więc nie. Przyjemna lektura, aczkolwiek jak mówię, nie każdy będzie z niej zadowolony, a z tego względu, że to jest adaptacja prozy, nie każdy lubi.
adaptację, a b, że trzeba do tej kreski plastycznej się przyzwyczaić. Jest ona bardzo ciekawa, fascynująca, czasami trochę nieczytelna, ale myślę, że warto przebrnąć przez nią, żeby jednak z tą klasyką się zapoznać. I to nie takie, znaczy, mówiłem troszkę, że ta narracja jest troszkę po Bożemu, ale wizualizacja powoduje to, że nie jest tak aż do końca po Bożemu. Dobrze, i przechodzimy po tych 6 minutach opowieści o pierwszym komiksie do kolejnego komiksu. Jest to komiks, który pewnie będzie w topkach, albo już jest w topkach tegorocznych. Nirwana jest tu, za którym stoi Michael Ross. Artysta znany w Polsce dzięki fascynującego, bardzo dobremu komiksowi Upadek, który wydał Timof Comics i tym razem też Timof wydaje Nirwana jest tu. Tłumaczenie Arkadiusz Łuba, 344 strony. Tym razem już nie jest twarda okładka, miękka okładka, czarno-biały środek, mniejszy format niż Upadek, ale kreska wciąż taka z lekko, można powiedzieć, kartonowa jest. I tak jak w Upadku była to historia współczesna, fakt, że tam bohater był osobą niepełnosprawną, którą, ponieważ ze śmierci matki musiał się do pewnego udać do zakładu, powiedzmy tak, szeroko rozumianego. Tutaj jest trochę inna historia, ale też jest ona dotyczy pewnej zamkniętej społeczności. Mamy tu społeczność osiedla berlińskiego, mieszkaniowego, Berlin-Lichtenberg. I tak naprawdę motyw troszkę jak z Quentina Tarantino, bo zaczynam historię od tego, że dziewczyna kupuje od bohaterów tasak, od Tama i Denise, a później właśnie tam w Berlinie, w ogóle w innym miejscu na świecie, bo to było na rynku gdzieś w Polsce, a w Berlinie znajdują odcięty palec. No i mamy tu właśnie historię Hoa Bin, dziewczynę, która ucieka z Azji, no czy ucieka, no powiedzmy, no to trzeba rozwinąć całą tą historię. To wszystko jest związane z pewnym przemytem ludzi z Azji do Europy, ale nie tylko. Mamy tu też właśnie takie mniejsze mikrohistorie mieszkańców tego osiedla, w którym właśnie skupia się głównie wokół wspomnianego rodzeństwa. I to ciekawe, lawiruje pomiędzy jednym a drugą postacią, te motywy opowieści przełączają się z jednej na drugą właśnie, że wydaje się, że ta jest główną postacią, później się ta i tak to gdzieś tutaj się rozmawia. I oczywiście też, jakby powiedzieć cytatem z Forresta Gumpa, z każdą czekoladką pojawia się coś nowego, więc mamy tutaj tak kilkadziesiąt takich czekoladek i zmiany akcji. Okazuje się, że bohaterowie są powiązani jedni z drugim, no tak, nie tylko mówię rodzinnie, ale po prostu jakoś fabularnie, więc to wszystko tam jest rozwiązywane.
Gatunkowo to jest napisane, że to jest thriller, ja nie wiem, czy to jest thriller, raczej bym powiedział powieść obyczajowa z elementami thrilleru, powieść nawet taka opowieść o dojrzewaniu. Też jest tym motywem jednak tu przewodnim. Zdziwiło mnie z opisu, że Ho Bin jest 2 lata starsza od naszych bohaterów, bo wydaje <laughs> mi się, że ona jest co najmniej z kilkanaście, może nie kilkanaście, ale z 8-10 lat starsza. Więc trochę pewien motyw mnie bardzo zdziwił w tym komiksie, no, ze względu właśnie na dużą różnicę według mnie między bohaterami. No ale no, to do rozważenia waszego. Nirwana, no, Nirwana, spokój, można, no może <laughs> zespół, który już nie istnieje, oczywiście to jest żart, więc wydaje mi się, że jednym z głównych motywów całej tej opowieści, całej historii i sensu, bo Michael Ross jednak jest takim opowiadaczem, zamysłem, jakimś motywem właśnie, to poszukiwanie właśnie własnego ja na świecie. I wydaje mi się, że to jest właśnie taki leitmotiv tej opowieści, że wszyscy bohaterowie, i nie tylko główni, ale też ci poboczni, gdzieś tu szukają właśnie po prostu własnego miejsca w tym betonowym osiedlu czy ogródku <laughs> działkowym nieopodal, prawda? Gdzieś tutaj właśnie się to pojawia i tęsknota własnego miejsca do spokoju, czyli do tej nirwany tytułowej, gdzieś tutaj u nich się pojawia. Oczywiście nie bezpośrednio, no bo to nie, no tęsknię za spokojem, nie mówią bohaterowie tak, ale gdzieś tutaj właśnie podążają, żeby byli szczęśliwi po prostu, tak, w różny sposób. A to, że wykonują to w różny właśnie sposób, to trudno się dowiedzieć, bo inne są spojrzenia starszych, innych, młodszych, każdy ma swoje spojrzenie na świat, jak chciałby, żeby wokół niego wszystko jakoś działało. I tak myślę, że Nirwana jest tu, jest jednym z ciekawszych publikacji i czekałem bardzo długo na to, znaczy nie długo, ale od momentu, kiedy wiedziałem, że ten komiks wyjdzie i że Timof go wyda, czekałem na tą publikację, żeby się z nią zapoznać, bo wiedziałem, że będzie nie mniej ciekawa jak Upadek. To jest zawsze tak, że jak się pierwszy komiks danego autora widzi, mamy efekt wow, to tak samo z Paco Rocą jest chociażby, tak? Z Michałem Rossem podobnie. Więc drugi komiks już nie jest taki efekt wow, bo wiemy już, co się po pierwszym komiksie możemy się spodziewać, ale nadal jest to bardzo, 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 bardzo dobry komiks, który wam polecam z całego serca, bo jest naprawdę frapująca to historia od strony fabularnej, a ponieważ ja lubię taką kreskę, też wizualnie mi się to wszystko podoba.
I kolejna publikacja. Przechodzimy w całkowitego innego świata, do świata Incognito. Edycja poufna. 368 stron. Komiks Eda Brubakera i Seana Phillipsa, czyli żelaznego duetu, którego wydawnictwo Mucha, z którego jest to komiks też. Wszystko <laughs> wydaje po kolei, no nie, no żartuję. Ale mamy Kryminal, Sceny zbrodni, mamy też Reckless. No a oprócz tego Brubaker chociażby stworzył Gotham Central, czy Batman, człowiek, który się śmieje, a Phillips maczał ręce w Hellblazerze czy Marvel Zombies. Więc w tych komiksach DC, Marvela, gdzieś tutaj to jest akurat z Image seria. Nasi bohaterowie są zakorzenieni. Tłumaczenia Maria Lundgren, 368 stron, jak wspomniałem. No i oczywiście Ed Brubaker kojarzy nam się z kryminałem. Jak od razu słyszę to nazwisko, to od razu mi się, <laughs> nie tylko dlatego, że kryminal <laughs> napisał, ale tak ogólnie, czy The Reckless, jednak z historią takiej kryminalną. I no, niedaleko pada jabłko od jabłoni, ponieważ chociaż Incognito ma elementy komiksu superbohaterskiego, czy antysuperbohaterskiego, to jednak jest to też ciągle jakaś taka historia kryminalna. Ponieważ czytałem też innego komiksy Brubakera w tym samym czasie po kolei, <coughs> zobaczyłem, że on się tak naprawdę nie zmienia. Narracja jego komiksów jest ciągle ta sama, bohaterowie się zmieniają, fabuła się zmienia. Ale czy to był Incognito, to jest Kryminal, czy Gotham, myślę, że to tylko są maski dla fabularnej opowieści i zabaw tego scenarzysty, to porządnego powiem wyrobnika, porządnego scenarzysty, bardzo dobrego, co by to nie mówić. No wracamy do fabuły. Mamy tutaj niejakiego Zaka, który kiedyś był złolem, najkrócej powiedzieć, miał pseudonim Zak Bombast i wraz z bratem bliźniakiem pomagali Czarnej Śmierci. No i zostali oczywiście pojmani, jego brat został zabity, no a żeby nie iść do więzienia, nasz bohater zostaje świadkiem incognito tytułowym, <laughs> tak? Więc mamy tutaj jakby historię po historii i pozbawiony częściowo mocy, jest po prostu pracownikiem korporacji, można powiedzieć najkrócej, którym się nikt się nie interesuje poza tajnymi agentami, którzy go obserwują. Tak. No i mu jest smutno z tego powodu, że on tak żyje, nudne życie i żadne kobiety na niego nie skaczą, bo no nie jest już tym złolem, który wzdychały kobiety, powiada może Brutal kocha najbardziej. Co też w tym komiksie <laughs> jest pokazane. No i pewnego dnia, no to musi być jakiś rozwój akcji, zaczyna wykorzystywać swoją moc do robienia zła, dobra, <laughs> przepraszam, zła, do robienia dobra, tak? Staje się dobrym. No i to pociąga za sobą pewne skutki. Z tego jednej strony, że Czarna Śmierć, ten główny złol, dowiaduje się, że on żyje.
No a z tego powodu biorą się inne problemy. Sama edycja poufna składa się z dwóch opowieści, Incognito i Incognito Szemrane Podszepty, które zamykają klamrą całą opowieść, plus naprawdę sporo dodatków. Jest tak, mamy różnego rodzaju, jest zapowiedź, są ilustracje, nie tylko Incognito, mamy Duke Savage'a na przykład, ale też również innych bohaterów pulpowych. Mamy szkice, mamy krótkie teksty też o całości, więc sporo tego jest. A kogo to jest komiks? Na pewno dla wielbicieli tego duetu, Brubaker Phillips, których nie, jak widać Mucha wydając w Polsce nie brakuje. Jest to kolejny komiks taki anty-superbohaterski, więc jeśli lubicie The Boys, jeśli lubicie X-Statix, jeśli lubicie co tam jeszcze, Umbrella Academy, to gdzieś tutaj Incognito bardziej kryminalnie, nie tak wulgarnie jak tamte komiksy niektóre gdzieś tutaj się wpisuje. Więc Manhattan Project teraz ostatnio przecież też Mucha wydaje takie anty-superheroes, które gdzieś tam próbują właśnie zdekonstruować całą historię superbohaterów. I to chyba tak, tyle. No to jest takie porządne 400 stron do czytania historii zamkniętej o naszym właśnie Zaku Bombaście, który ze złola staje się dobry, no a tak naprawdę pracuje przy komputerze i mu się nudzi. Więc to taka porządna historyjka. Jak zwykle u Brubakera jednak kryminalno podszyta. No a wizualnie, jeśli chodzi o Phillipsa i tej kolorystę Vala Stamps, to jak mówię, to jest to samo, jakby się Kryminal i inne komiksy wzięli. Ja lubię, może nie tyle tę kreskę, ale właśnie ten sposób koloryzowania, że te kolory są niepełne, że pojawiają się właśnie specjalne kolory w kontekście danej strony czy sytuacji, tak jak tutaj widzicie na górze. To się sprzedaje, to fajnie wygląda i mi się też to podoba. Dobrze. I na koniec <clears throat> komiks najstarszy, ale gdzieś tutaj przeleżał u mnie i o nim nie wspomniałem wcześniej. Mroczny Świt, Dylan Dog 666, za którym stoi Roberto Recchioni. W ostatnich latach chyba najbardziej znany w Polsce scenarzysta, którym stoi chociażby za komiksem Dylan Dog, Batman Cień Nietoperza, czy z normalnych serii Dylan Dog, czy Mater Dolores, czy Mater Muertes, tak chyba, jeśli to Matka Śmierci. Corrado Roi jest autorem środka i <clears throat> nie myli z okładką, bo za okładkę stoi Gigi Cavenago. Środek jest całkowicie inna kreska niż na okładce. 96 stron, Jakub Łagoda tłumaczem, wydawnictwo Tore, jak zwykle to wydaje. 2024, jak wspomniałem, rok wydania. Czarno-biały komiks. To jest tak jakby powiedzieć odświeżenie Dylana Doga, za którym właśnie Roberto Recchioni stoi. Uspółcześniona wersja Dylana Doga. Mam tu historię niejakiej pani Browning, której mąż ożył, więc mamy jakiś motyw zombie. No i Dylan Dog bierze akcję się za to. Tym razem nie pomaga mu jeden z członków braci Marx, a niejaki. Bohater tutaj też małomówny w odróżnieniu od Gaucho. Tutaj po lewej, po prawej, jeśli widzicie. No i jak zwykle jest to taka zamknięta, krótka historyjka, która z jednej strony tutaj też, jak wspomniałem, ponieważ to jest nowe otwarcie Doga, mamy tutaj jeszcze jakoś fabularnie, że on tam był kiedyś policjantem, gdzieś te motywy się jego historii dawnej pojawiają. Czy to mi się podoba, czy mi się nie podoba? Powiem szczerze, że chyba klasyczny Dylan Dog bardziej mnie ujął. No ale zobaczymy. Nie czytałem jeszcze tej drugiej części Krwawy Zmierzch, który wyszedł w zeszłym roku, tak? Jeśli chodzi o Dylan Dog 666. Jest bardziej mroczny, można powiedzieć, mniej pulpowy. A ja jednak uważam, że Dylan Dog to jest pulpa, tak? Wtedy to jest najfajniejsze. No to mam takie klasyczne zombie walczące z Dylan Dogiem, innymi tam policjantami w szpitalu. Tak naprawdę jest główny motyw tej opowieści, więc wydaje mi się, że no jeśli ktoś lubi właśnie taką mroczniejszą historię, to jest dla niego, a jeśli ktoś woli pulpową bardziej, to do klasycznego Dylana Doga zapraszam. I ja chyba bardziej właśnie, jak wspomniałem, tego klasyka wolę. Ale to nie znaczy, że źle, bo jeśli ktoś lubi Dylana Doga i to cenowo, jak zwykle mówię, to Tore nie jest takie drogie, więc warto z tymi komiksami się zapoznać, jeśli jesteście fanem serii. Tak? A jeśli nie jesteście, to możecie zacząć, bo to jest nowa seria, tak? Tylko z znaku Dylana Doga, tylko 666. No i wracamy. Pracownicy morza, a na podstawie Wiktora Hugo, Michał Durand z wydawnictwa Egmont. Twarda oprawa, bardzo ładne wydanie, takie kolekcjonerskie, adaptacji powieści z 1866 roku, taki element szekspirowski, naturalistyczny gdzieś tutaj się pojawia w całej tej opowieści, więc jeśli lubicie takie klimaty, to jest to dla was. Specyficzna kreska, taka bardziej ilustracja, to bardzo, bardzo, bardzo kreskowane, to jest bardzo dziwne.
się to na początku ogląda, ale wydaje mi się, że później jest ok. Nirwana jest tu, za którym stoi Michael Ross, twórca Między Upadku, który wydał Timof Comics. Ten komiks też tutaj wydaje Timof Comics. 344 strony, opowieść o mieszkańcach pewnego osiedla, tak naprawdę to tam motyw jest jakby początkowo z Tarantino, mamy odcięty palec, mamy gdzieś to wszystko, mamy Hoa Bing, która ucieka. Tak naprawdę to jest historia według mnie o tym, jak odnaleźć swój świat, swoje miejsce na ziemi, tak? Wydaje mi się, że to jest najważniejsze w tej opowieści. Bardzo Wam polecam. Bo nie Incognito, edycja poufna, Ed Brubaker, Sean Phillips, wydawnictwo Mucha, tym razem nie klasyczny kryminał, a kryminał z elementami anty-superhero albo odwrotnie, anty-superhero z elementami kryminału. Zach Bombas był kiedyś złolem, teraz jest świadkiem Incognito, no i mu się nudzi i zaczyna być dobrym. A co za tym idzie? Dużo, dużo, dużo idzie. Więc jeśli lubicie takie anty-superbohaterskie historie, to jest to również dla Was. I Dylan Dog 666, tom pierwszy, Mroczny Świt, za którym stoi Roberto Recchioni i Corrado Roi. To Oficyna Tore wydała, czyli jakby powiedzieć mroczny restart Dylana Doga. Mniej pulpowo, bardziej mrocznie. Jeśli Was to pociąga, to też jest to dla Was. I to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Widzimy się wkrótce z kolejnymi tytułami.